Stoję na najwyższej półce Twojej domowej biblioteki, wciśnięta między stare, pożółkłe, od wielu lat nietknięte tomy encyklopedii, do których jestem podobna formatem, objętością. I tak stojąc od wielu lat niedostrzeżona, nieomal niewidzialna, rozmyślam nad moim losem. Najczęściej zadaję sobie pytanie: po co kupiłeś mnie, człowieku? Po co przydźwigałeś mnie w teczce przez miasto i po co przyniosłeś mnie do domu? Po co? Czy po to, żeby przerzucić kilka moich stron, przeczytać pobieżnie na chybił trafił kilka wybranych wersetów, spojrzeć na mnie i odstawić na najwyższą półkę w księgozbiorze? Pamiętam, jak raz podczas przyjęcia w Twoim domu ktoś błędnie zacytował słowa Chrystusa, ktoś inny je sprostował. A gdy wybuchła między rozmówcami sprzeczka, który z cytatów jest właściwy, jeden z nich poprosił cię o przyniesienie Pisma Świętego. Podniosłeś głowę i spojrzałeś w moim kierunku. Pomyślałam z radością, że wreszcie wybiła moja godzina, że podejdziesz do półek, ujmiesz mnie za gruby grzbiet i wyciągniesz z pomiędzy pożółkłych tomów encyklopedii. Ale próżna była moja nadzieja. Twój wzrok obojętnie mnie minął. Prześlizgnął się po mnie jak po niewidzialnym duchu. Przez ułamek sekundy błąkał się po niższych półkach i zatrzymał się bezradnie na twarzach twoich rozmówców. Powiedziałeś: nie wiem, gdzie jest. Nie wiem, naprawdę, nie wiem, gdzie ją postawiłem. Był czas, gdy przypuszczałam, że kupiłeś mnie po to, by móc w razie potrzeby pochwalić się moją obecnością w twojej bibliotece.
Teraz dowiodłeś swoją odpowiedzią, że w ogóle nie miałeś zamiaru mnie czytać. Twoją odpowiedzią rozwiałeś jeszcze jedno moje złudzenie. Nie wiesz, gdzie jestem? Zapomniałeś, gdzie mnie postawiłeś? Słowa te wypowiedziałeś obojętnie, bez niepokoju, który zazwyczaj towarzyszy myślom o przedmiotach zaginionych. Z bólem zrozumiałam, że minęła mnie wielka szansa wyjścia do ludzi. Czy już nigdy nie będę na Twoim nocnym stoliku? Czy nigdy nie spocznę na Twoim biurku, przy którym pracujesz, albo na Twoim stole, na którym kroisz chleb? Więc po co kupiłeś mnie, człowieku? Po co przydźwigałeś mnie w teczce przez miasto i po co przyniosłeś do domu? Po co? A potem zdarzyło się coś, co wzbudziło we mnie znowu nadzieję na moje wyzwolenie z zapomnienia. Twoje jedyne dziecko ciężko zachorowało. Wzywałeś lekarzy, sławnych profesorów. Nic nie pomogły lekarstwa i zabiegi. Twoje dziecko umarło, a ty, pogrążony w bólu i rozpaczy, siedziałeś w swoim gabinecie w fotelu przy spuszczonych zasłonach i nieruchomym wzrokiem patrzyłeś w mrok zalegający pokój. Nie mogłeś zrozumieć sensu śmierci twojego dziecka. Zacząłeś wątpić w sens własnego życia. Nie znajdowałeś odpowiedzi, dlaczego cierpi niewinne dziecko, a grzesznik żyje. I wtedy serce we mnie gwałtownie zabiło, bo pomyślałam, że właśnie teraz nadeszła chwila, gdy wstaniesz z fotela, włączysz światło i zaczniesz mnie szukać, pospiesznie szukać. Że wreszcie po tylu latach znajdziesz mnie wciśniętą między tomy starej encyklopedii, strząśniesz ze mnie kurz, otworzysz i wyczytasz w moich wersetach słowa pociechy o życiu, śmierci i nieśmiertelności.
I znowu się rozczarowałam. I znowu przeżyłam jeszcze jedno złudzenie. Ostatnie. Nie wstałeś z fotela i nie włączyłeś światła. Siedziałeś bez ruchu, pogrążony w rozpaczy z niezliczonymi pytaniami na ustach, które nie umiały udzielić ci odpowiedzi. Więc po co kupiłeś mnie, człowieku? Po co dźwigałeś mnie w teczce przez miasto i po co przyniosłeś do domu? Po co? A potem umarła twoja żona, a ty ugiąłeś się pod nowym ciosem, stałeś się niedołężnym starcem. Przestałeś wychodzić z domu i tylko przechadzałeś się po pustym mieszkaniu. Od czasu do czasu przystawałeś w oknie, patrzyłeś na ulicę, na spieszących się przechodniów. I pewnego dnia umarłeś. Szybko zjawili się spadkobiercy i likwidując mieszkanie, kiwali smutnie głowami nad twoim doczesnym majątkiem. Jeden znalazł mnie wśród książek zrzuconych bezładnie na podłogę. Schylił się, podniósł mnie i obejrzał. Otrzepał mnie z grubej warstwy kurzu i rzekł drżącym od wzruszenia głosem do stojącego obok młodego człowieka. Widzisz? Twój stryj był pobożnym człowiekiem. Miał Biblię. Weź z niego przykład.